Witam w kolejnym filmie. Dziś zagłębimy się w tematykę prawa podatkowego i prawa dla biznesu. Split payment to mechanizm płatności V A T w sposób podzielony, który dla określonych branż i towarów będzie obowiązkowym mechanizmem od pierwszego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam. Rozpocznę od wyjaśnienia, czym jest split payment. Jest to mechanizm płatności podatku V A T w sposób podzielony. Zgodnie z tym mechanizmem nabywca, który zobowiązany jest zapłacić fakturę, przelewa kwotę netto i kwotę należnego podatku V A T na dwa rachunki bankowe. Kwotę netto na rachunek główny przedsiębiorcy, czyli sprzedawcy, a kwotę V A T na specjalne konto V A T przeznaczone tylko i wyłącznie do wpłat V A T. Taki mechanizm zobowiązani są wdrożyć tylko przedsiębiorcy przy płatnościach występujących pomiędzy firma a firma, czyli pomiędzy przedsiębiorcami. Dodam, że taka możliwość już w tej chwili istnieje w bankach. Od listopada jednak dla pewnych branż, towarów i usług jest on obowiązkowy. Kogo obejmie obowiązkowe stosowanie split payment od listopada? Usługi i towary podlegające split payment wymienione zostały w załączniku numer piętnaście do ustawy o V A T. Lista jest dość obszerna, więc w szczegółach odsyłam do jej analizy. Wymienię jednak kilka z nich. Zaliczamy do nich takie towary jak węgiel kamienny, aluminium, miedź, komputery i maszyny przeznaczone do automatycznego przetwarzania danych, biżuterię oraz jej części, wyroby ze złota i srebra, roboty budowlane. I tutaj trzeba zaznaczyć, bo to ten sektor jest najbardziej obszerny i zobowiązany do stosowania split payment. Będą to roboty budowlane związane z wznoszeniem budynków mieszkalnych i niemieszkalnych, instalacją elektryczną, wodno-kanalizacyjną, ale także też sektor tych robót budowlanych wykończeniowych, takich jak na przykład, y, roboty malarskie. Czyli sektor budowlany jest tutaj głównym. Podmioty świadczące takie usługi, sprzedające towary, zobowiązane są posiadać osobny rachunek rozliczeniowy V A T. Może teraz powiem, czemu ma sprzyjać takie rozwiązanie. Zgodnie z uzasadnieniem ma ono przede wszystkim zahamować zatory płatnicze. E, co oznacza obowiązek split payment i fakt jego nieprzestrzegania dla tych wymienionych, e, towarów, usług i w tych branżach. Przede wszystkim oznacza to, że na fakturze za usługi i towary wymienione w załączniku numer piętnaście trzeba zamieścić informację o podzielonej płatności, e, V A T, podając dwa numery rachunków bankowych z wyjaśnieniem, który jest przeznaczony do czego, do kwoty netto i do kwoty V A T.
I kupujący towar musi przelać tam pieniądze. Za niedopełnienie obowiązku z informacją na fakturze może zostać nałożona dodatkowa kara w postaci płatności dodatkowej. Ta sankcja dotyczy sprzedawcy usługi, który nieprawidłowo wystawi fakturę. Z kolei nabywca usługi bądź towaru, jeżeli nie zapłaci prawidłowo faktury V A T, czyli nie przeleje pieniądze na dwa rachunki, które zostały wskazane w fakturze, również może ponieść konsekwencje, sankcje w postaci kary grzywny. Uwaga, do stu, do siedmiuset dwudziestu stawek dziennych. Tak więc reasumując, zarówno kupujący, jak i sprzedający musi realizować, y, obowiązek split payment, inaczej może spodziewać się sankcji. Dlatego tym bardziej zapoznajcie się z tymi przepisami, zwłaszcza jeżeli prowadzicie działalność bądź kupu-, nabywacie usługi z tych sektorów. To już wszystko na dziś. Zapraszam na kolejny film.